YouTuber, aktor, influencer, czy po prostu jakiś zwykły, zwykły gość pisze do Was, pokaż, wyślij albo wyślij mi film, to oznacza, że tu jest do czynienia z chorą osobą i z psychicznym jakimś gościem, psychicznym typem. Jak można pisać do dziewczynki, która ma 14 lat, ej, weź mi pokaż c***uszki. Gdyby nie Fame, pewnie nie byłoby mnie w wojsku. Jak widzę teraz te zestawienia, no to jakby nie widzę siebie w tym teamie, wiesz, o co chodzi. Nie widzę siebie na razie na ten moment zestawiona z, nie wiem, daję przykład, nie znam osoby, jakaś brylantynka, coś.
Aleksandra Florczak, Patrycja Wieja, witam serdecznie.
Cześć, witam serdecznie.
Dzisiaj rolami się trochę zamieniłyśmy, jak widzicie, ale Pati, bardzo Ci do twarzy tutaj siedząc, także jak najbardziej w fotelu nawet goście wyglądają lepiej, więc może zmienimy koncepcję, piszcie, co Wy na to.
A, dziękuję, bardzo wygodnie.
<laughs> Trzy Twoje najważniejsze wartości moralne.
Trzy moje najważniejsze wartości, ale od razu pytanie z grubej rury, no to na pewno miłość, bo bez miłości nasze życie jest takie smutne i przykre, ale jak mamy bliską osobę obok siebie, to wszystko staje się piękniejsze. Miłość to jest pierwsza taka wartość.
Mhm.
Słuchaj, no ostatnio wypisywałam te wartości, było ich 5, natomiast teraz nie mogę sobie przypomnieć.
Tak? Mhm.
Oczywiście szczęście. Człowiek szczęśliwy to wszystko wokół jest po prostu piękniejsze. Co mogę jeszcze powiedzieć? Na pewno szczerość, prawda to jest najważniejsze w życiu, bo jeżeli jesteśmy w zgodzie ze sobą, robimy rzeczy, których się nie wstydzimy, jakby nie mamy nic do ukrycia, to naprawdę życie jest piękniejsze i łatwiejsze. O, może tak.
Tak, zdecydowanie masz rację. A wady?
Jezu, od razu jakie pytania, mam nadzieję, że z tego wybrnęłam.
Wybrnęłaś jak najbardziej, ale <laughs> bardzo wiele osób na tym pytaniu też mówi podobnie, tak jak ty, tak samo reaguje, więc
Bo to jest tak naprawdę łatwe pytanie, ale z drugiej strony no, warto się zastanowić nad tym.
trudne.
Ale na moim Instagramie, jak pokaże się ten wywiad, to ja pokażę 5 wartości, które ostatnio wymieniłam na szkoleniu, bo miałam przyjemność być na szkoleniu u mówcy motywacyjnego i tam wypisałam nieco inne najprawdopodobniej właśnie te wartości, więc to, ale myślę, że wszystko będzie się łączyć, więc na Instagramie pokażę inne wartości, które wypisałam.
Mhm. Także jak się będzie już wywiad dostępny, wpadajcie do Pati na Instagram, będzie też oznaczony na filmie.
<laughs> Tak, zapraszam.
To może jakie masz wady? Tak, takie coś mniej miłego, tak.
Ja? Jakie ja mam wady? No na pewno Jestem taka hop siup do przodu, niektórym to nie pasuje, niektórych irytuje.
Mhm.
To jest moja taka wada, że jestem po prostu bardzo otwartą osobą i od razu do wszystkich tak gnę.
Mhm.
Jestem też bałaganiarą taką trochę, chociaż to się zmienia, już naprawdę to się zmienia. Staram się czytać poradniki, <laughs> jak poukładać swoje życie, więc no tak, jestem bałaganiarą, ale to już się zmienia, obiecuję poprawę i będzie git.
No to jakie masz zalety?
Jakie mam zalety? Czekaj, czekaj, wady już wymieniłam. Zalety, o rany. Nie wiem, myślę, że jestem taka prawdziwa zawsze w tym wszystkim, co robię. Nie, staram się nie udawać nikogo. Robię po prostu to, co lubię. Faktycznie dużo osób irytuje tym, że robię wiele rzeczy naraz, natomiast wszystkie te rzeczy robię w zgodzie ze sobą. Czuję taką potrzebę, że pokazuję, że trenuję, no to pokazuję i trenuję. Czuję potrzebę, że jestem teraz w wojsku i przechodzę taki mocniejszy okres w życiu. To pokazuję, jeżeli komuś to nie pasuje, to jakby nie musi tego oglądać, ale ja myślę, że moją właśnie taką zaletą jest to, że jestem prawdziwa, pokazuję całą prawdę na temat swojej osoby. I no, chociaż faktycznie jak miałam słabsze momenty, nie pokazywałam temu światu, jakby Instagram nie wie o tym, że gdzieś tam przechodziłam jakby w związkowe, trudne momenty, starałam się sama z tym wszystkim poradzić. Być może to jest złe też, bo faktycznie lubię dzielić się moim życiem z moimi obserwatorami, a wtedy jakby wycofałam się z życia takiego publicznego, nie?
Rozumiem. To też wspomniałaś tutaj o wojsku. Co cię skłoniło do tego, żeby dołączyć?
No słuchaj, ja jestem taką osobą, która właśnie lubi te wyzwania, lubię stawiać sobie cele i poczułam moment w życiu, że bardzo łatwo mi wszystko przychodzi i nie doceniałam tego, co mam jakby naokoło. To moich wszystkich obserwujących, moje dziewczyny, z którymi trenuję. Ogólnie to, co wszystko się dzieje, jakby no, zaczęłam, to przestawało mnie jakby cieszyć, tak? Nie doceniałam tego, co mam i zobaczyłam, mówię, no, że muszę się na chwilę zatrzymać, muszę przemyśleć, co jest dla mnie ważne i obrać sobie jakiś nowy cel, żeby się skupić na czymś, a że sport kocham i od zawsze marzyłam, żeby być sportowcem, no to co można połączyć, taką dyscyplinę ze sportem, no i wyszło mi jedno, po prostu to jest czas na wyjście ze strefy komfortu, na to, żeby pokazać dziewczynom, że dziewczyny też w wojsku dają radę.
Mhm.
No i sama zdecydowałam, że przejdę przeszkolenie wojskowe. Zaczęłam bardzo intensywnie trenować, aby przejść sprawnościowe testy. Było to ogromnym dla mnie wyzwaniem. Byłam jedyną kobietą na 60 mężczyzn na testach, więc z tego 20 osób odpadło, ja jako dziewczyna przeszłam, więc jestem z siebie bardzo dumna i co prawda dalej nie dostałam się, bo to były bardzo takie wymagające kwalifikacje.
Mhm.
Natomiast ten test sprawnościowy udało mi się pokonać dla samej siebie. Udowodniłam, że dziewczyny też są w stanie naprawdę dużo, dużo osiągnąć. I co? No i później po prostu stwierdziłam, że może wejdę na mniejszą wodę, w sensie, no po prostu zobaczę, jak to jest na takim podstawowym szkoleniu wojskowym.
Mhm. Jasne. No i czy Ciebie zaskoczyło coś, to co się dzieje w szeregach właśnie wojska? Czy spodziewałaś się, że w tych strukturach tak to wszystko wygląda, jak zauważyłaś, czy coś Cię zaskoczyło?
Muszę mówić? <laughs> Żartuję.
Nie musisz.
Wiesz co, to była jedna z lepszych przygód, jakie spotkałam w życiu, ze względu na to, że tak, telefon mi zabrali. <laughs> Telefon mi zabrali, słuchaj. Nie miałam telefonu, nie miałam kontaktu z ludźmi. Poznałam fantastyczne osoby, które miały zajawkę też na wojsko i w ogóle, wiesz, niczym się nie przejmowały i trenowały, wykonywały te obowiązki. Faktycznie rygor był, tak. Myślałam, że będzie trochę nieco większy, ale z racji tego, że myśmy byli takim mniejszym kursem, no to ten rygor był troszeczkę mniejszy, a ja czekałam, <laughs> aż będzie, wiesz, padnij powstań o godzinie 1 w nocy. Co jeszcze? No, dużo fajnych rzeczy się dowiedziałam i czekam na więcej. Ja chciałabym jeszcze bardziej się rozwijać i uczyć się od najlepszych, no bo nie ukrywajmy, to są ludzie, którzy szkolą tych podstawowych żołnierzy, którzy jakby już są w tej strukturze, wiedzą z czym to się je. I przede wszystkim poznałam ludzi, którzy mają pasję i którzy kochają swoją pracę. Więc oni są jakby dla mnie ludźmi sukcesu, bo jeżeli ktoś kocha swoją pracę, rozwija się, awansuje, idzie do przodu, no to on nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że jest człowiekiem sukcesu, tak? Że może być wzorem dla innych, więc super, naprawdę fajna przygoda było i uśmiałam się w tym wojsku bardzo, bardzo, ze względu na to, że jakby ludzie wokół robili fajną atmosferę.
No to Patty, my Ci życzymy razem z widzami, na pewno też Ci życzą tego, żebyś się w tym rozwijała dalej. Powiedz, jeżeli chodzi o Twoje przygody z Fame, Z walkami. Czy to też jakby rezonowało na to, że ty potem do tego wojska gdzieś tam stwierdziłaś, że pójdziesz, czy jakby to w ogóle jak to się stało, że ty się w walkach znalazłaś też?
W ogóle to jest jakiś obłęd, to jest niesamowita historia i faktycznie to, co mówisz, gdyby nie fame, gdyby nie walka, gdyby nie to, że poznałam dziewczyny, które walczą, gdyby nie to, że spędzałam czas z wojownikami na macie i poznałam to, jak, wiesz, poczułam, jak ta mata śmierdzi, <laughs> że się chodzi bez butów, że pot po prostu spływa i to jakby nie robi na mnie wrażenia, a wcześniej bałam się po prostu dotknąć gołą stopą, wiesz, maty. Później ta bariera została przekroczona i pomyślałam sobie, ej, wow, podoba mi się ten świat, ten taki trochę brudny, ten taki męski, te dziewczyny, one są mega silne, to dobrze wygląda, dobrze wróży. I gdyby nie fame, pewnie nie byłoby mnie w wojsku, tak, bo nabrałam jakby pewności siebie takiej, zaczęłam trenować, no i jakby to wszystko się łączy w całość.
A jak ty trafiłaś do tego fejmu? Bo właśnie tutaj tego chyba nie załapałam.
No nie wiem, Wojtek chyba Gola raz zadzwonił do mnie z informacją, czy nie zawalczę może z Martą Linkiewicz. To było bardzo dawno temu i ja wtedy no, musiałam odmówić, bo jakby <laughs> wystraszyłam się tego telefonu. To był miesiąc chyba przed walką. Miałam wyskoczyć jeszcze z Martą Linkiewicz. No, chcieli mi rzucić na głęboką wodę, ja wtedy nie miałam, wiesz, jakby w ogóle doświadczenia. No ja wtedy odmówiłam, co może było błędem. Natomiast później dostałam kolejną propozycję już też z mocną zawodniczką, więc oni tylko chyba chcieli po prostu, żebym dostała bęcki i wiesz, i se poszła stamtąd, nie? No takie miałam wrażenie, a trochę się zdziwili.
A miałaś jeszcze propozycje kolejne, na przykład z innych też federacji, albo teraz jakoś?
Jeśli chodzi o inne federacje, są rozmowy jakby cały czas, natomiast dla mnie liczy się to, żeby to była osoba, no wiesz, jak już mam walczyć, to naprawdę z takim dobrym, fajnym nazwiskiem, który gdzieś tam motywuje i daje takiego sportowego kopa do działania, bo jak widzę teraz te zestawienia, no to jakby nie widzę siebie w tym teamie, wiesz, o co chodzi. Nie widzę siebie na razie na ten moment zestawiona z, nie wiem, daję przykład, nie znam osoby, jakaś brylantynka, coś w tym stylu. Ja kompletnie nie znam tych ludzi, to nie jest jakby, wiesz, może sobą reprezentują jakieś wartości super i tak dalej, na pewno, ale chyba nie mamy wspólnych jakby takich, wiesz, to nie jest mój klimat, ale czekam na zawodniczkę, która faktycznie będzie warta tego, żeby przyjść i <laughs> I pokazać jej, co rządzi. <laughs>
Rozumiem, rozumiem. Ty też jesteś związana z Lexy, będziesz występowała u niej w drużynie na Move najbliższym.
No tak, Team Lexy.
Team Lexy, dokładnie. Jak wasze treningi idą? Takie pod Move. Piłki nożnej oczywiście. Jak ty się w tym sprawdzasz?
Generalnie Lexy siedzi na Ibizie. <laughs> A tak serio to mega są dziewczyny zawzięte. Kristina, mega talent piłkarski uważam. To będzie perełeczka nasza. Jeśli chodzi o Lexy, Lexy bardzo fajnie też w obronie walczy, bo mamy już jakby umówione pozycje. Ja muszę, od trenera dostałam informację, że muszę się <laughs> na boisku uspokoić generalnie, <laughs> że jest duży potencjał, tak powiedział, ale no niestety mój temperament jest też, jestem taka dosyć energiczna, wiesz, to wszystko przechodzi później na boisko, więc ja co będę robić przed meczem? Będę medytować, żeby uspokoić całą grę. Kto tam jeszcze jest? Kicia i Wiki, no
Toni na obronie, na bramce.
i Toni na obronie. Fajnie, zgrywamy się. Już jutro mamy trening, wczoraj mieliśmy trening, także coś tam cały czas się dzieje. I oczywiście pozdrawiamy dziewczyny z Ząbek pod Warszawą, bo tam właśnie miałyśmy sparingi z takimi małymi dziewczynami, które robiły z nami co chcą po prostu.
Wow.
Tak.
No jak niektóre dziewczyny mają na to zajawkę, to też potrafią pokazać swoje. No powiedz jeszcze co do Lexy, czy ty jesteś jej sparring partnerką?
Wiesz co, tak, jak my się spotkałyśmy, to spotkałyśmy się właśnie stricte na treningu. Lexy wtedy przygotowywała się do walki, a że ja byłam postury Natsu, bo jakby idealne warunki mam tak jak Natsu, więc razem żeśmy się przygotowywały właśnie i trenowałyśmy i spędzałyśmy czas na sali. No i
I do tej pory gdzieś tam czasami się widujecie, też sparujecie ze sobą, tak po prostu dla fanu, nie pod walkę specjalnie, tylko tak, żeby się...
tak. Ja teraz treningi jakby odpuściłam, troszeczkę skupiłam się na innych tych projektach typu wojsko, wyjeżdżam jakby non-stop. Lexy chyba też trenuje indywidualnie. Jak tylko będzie miała walkę, no to jakby ja jestem. Myślę, że jak ja będę miała walkę, no to oczywiście Lexy jest też. Natomiast bardziej prywatnie się spotykamy niż na treningu, bo teraz każda z nas ma inne swoje tam, no, rzeczy do zrobienia.
Rozumiem.
A Lexy jako szef Clout MMA ma spotkania biznesowe, <laughs> ja różnego typu eventy, szkolenia, więc no, rozchodzimy się.
Tak. Dokładnie. <laughs>
Nie trenujemy teraz MMA, ale jak będzie okazja, to wracamy, tak.
To jeszcze zapytam Cię o projekt, w którym brałaś udział, z którego chyba ta rozpoznawalność się wzięła, czyli Projekt Lady. Jak ty wspominasz te czasy i właśnie dlaczego ty tam trafiłaś? Co spowodowało, jaka była decyzja, kto zadecydował, czy to był twój pomysł?
<laughs> No to była najlepsza decyzja w moim życiu, najpiękniejsza przygoda, no od razu po wojsku. W sensie, nie, przepraszam, Projekt Lady to była pierwsza decyzja, najlepsza, później wojsko, ale Projekt Lady dużo wniósł w moje życie, dużo pewności nabrałam. Faktycznie trochę po programie troszkę się pogubiłam, ta pewność siebie za bardzo <laughs> wywindowała do góry, ale oczywiście moi przyjaciele od razu sprowadzili mnie na ziemię, sprowadziły, moje przyjaciółki sprowadziły mnie na ziemię. Super przygoda, sama zdecydowałam o tym, byłam w Niemczech, byłam bez celu, byłam bez, jakby miałam pasję jako sport, ale zapomniałam o tym, zrzuciłam sport w kąt. Nie wiedziałam do końca, jaki jest cel mojego życia. Wtedy zobaczyłam, że jest program, gdzie mówią tak. Jeżeli nie wiesz, co masz zrobić ze swoim życiem, jeżeli dużo imprezujesz, jakby twoje życie no, tylko na tym się skupia, to zapraszamy cię na casting do programu Projekt Lady. No i wtedy pomyślałam, że być może to jest jakiś krok, że ktoś nakieruje mnie, abym podążała za swoimi marzeniami i za swoim sportem, tak? No i tak się stało. Wysłałam zgłoszenie, po 2 dniach dostałam odpowiedź z zaproszeniem na casting, pojechałam 1000 kilometrów moim samochodem, takim malutkim, miałam takiego żuczka <laughs> niebieski. No i jechałam taka szczęśliwa z Niemiec do Warszawy, nie mówiąc oczywiście nikomu, że jadę na casting, no bo przecież jak mogę powiedzieć, ktoś by powiedział, że zwariowałam, jakby cała rodzina pewnie by stwierdziła, szalona ty. Więc ja nikomu nie mówiłam, to było moją tajemnicą, co chcę zrobić. Pojechałam i jakby moja przygoda trwa do dziś, od tego momentu.
Jesteś gdzieś tam w tym świecie influencerów, mediów i dobrze się w tym czujesz?
Bardzo. <laughs> W sensie dla mnie ten świat był taki trochę niedostępny i ludzie mówili, że to nie jest osiągalne dla osoby, która nie ma środków finansowych, która nie ma znajomości. Ja jestem przykładem, że weszłam tam, wiesz, z takiego buta, że jest szansa, że warto iść za głosem swojego serca, że nieważne, co ludzie mówią, po prostu trzeba siebie realizować.
Że się da.
Jeżeli czujesz, że masz taką potrzebę pojechania na casting, bo masz jakiś talent, na przykład taneczny, to idź i to zrób i pokaż to światu. Bo ludzie, którzy będą mówić, że nie jesteś nic warta i tak dalej, jest mnóstwo, więc warto, wiesz, jednak słuchać siebie. I wypadłam z wątku, co tam było, co tam mówię?
O tym, jak się czujesz w tym i że pokazałaś, że się da, nie mając znajomości, pieniędzy i tak dalej.
A, tak, no bo jak można zauważyć, pieniądze też dają taką drogę do kariery, czyli jak widać to po osobach, nie wiem, typu Natalia Janoszek, typu Caroline.
Caroline Derpieński, tak.
Tak, to są dziewczyny, które gdzieś tam mają fundusze i osoby z tyłu Inwestują w te osoby, żeby te osoby były rozpoznawalne i znane. Ja jestem osobą, która nie miała takiej szansy, nie miałam menadżera, nie miałam pieniędzy, miałam tylko marzenia. I po prostu pojechałam 1000 kilometrów na casting. No i z tego castingu moje życie tak się potoczyło, jak się potoczyło, bez żadnych znajomości. Więc myślę, że się da, ale jeżeli chodzi o to życie influencerskie, to już inne życie, bo mamy życie właśnie, tak jak mówisz, show biznes, jest życie youtuberskie, tak? No jak widać teraz przy tych wszystkich dramach, jakby łatwiejsze jest chyba to show biznesowe życie, bo tam ludzie się nawzajem jakby wspierają, kryją, a na YouTubie jest czarno na białym, wszystko wychodzi, więc nie ma nic do ukrycia, więc no, są dwa takie światy.
Tak, to też nie jest tak, że wszyscy influencerzy czy ludzie, którzy mają Instagram, to jest jeden świat, więc nie można też na to tak patrzeć, absolutnie. Ale wspomniałaś o Caroline Derpieński. Co ty sądzisz właśnie o tym, jak ona się pokazuje w mediach, co robi? Czy uważasz, że to faktycznie jest wszystko gdzieś tam pchane przez to, jak wcześniej wspomniałaś, menadżera, ludzi, którzy inwestują w nią? Czy ona jakby faktycznie jest takim projektem, czy ona może ma takie jakby urojenia, to nazwać może? <laughs>
To urojenia swoją drogą, ale można przyznać, że ona ma talent, nie? Bo jeżeli ktoś na TikToku mówi takie rzeczy i bez zawahania, wiesz, wypowiada się naprawdę w elokwentny sposób i ona dobrze to robi, ona po prostu jest niezłą aktorką, naprawdę tego nie można jej zabrać.
Tak. Tak.
Ale jeżeli chodzi o eventy, na których się pojawia, na sesjach zdjęciowych, które miała, no to są grube, grube pieniądze włożone właśnie w jej osobę, więc ktoś musiał po prostu wyłożyć jakieś środki finansowe, żeby ona w ogóle zaistniała na okładce jakichś tam magazynów. Tak samo mówimy o Natalii Janoszek, nie?
Tak, tak.
No to są pieniądze nieprawdopodobne i po prostu ktoś tak daje, żeby dziewczyna poczuła się pięknie na okładce, która jest kupiona. To jest totalny obłęd, wiesz, bo co innego, jak jesteś zaproszona na okładkę, jesteś gwiazdą i wow, jesteś kimś fajnym, inspirującym i jesteś na tej okładce, więc możesz być dumna z siebie, a co innego, jak ktoś ci kupił taką sesję zdjęciową i wiesz, i oszukujesz samą siebie.
Tak. Tak. Tak.
Przecież, <laughs> wiesz, nic z sobą jakby nie zaprezentowałaś, a jesteś na okładce gazety, bo twój sponsor jakby zapłacił za to, nie?
Ja myślę, że to też nie powinno mieć miejsca, żeby te gazety pozwalały na to, żeby, no bo to jakby ich wiarygodność, prestiż traci w tym momencie bardzo mocno.
Tak, tylko gazety po prostu jakby też chcą zarobić i wiesz o co chodzi.
Kółko się kręci, spirala się nakręca.
No dokładnie, chodzi o pieniążki.
Dokładnie. To jeszcze do projektu Lady powrócę.
Mhm. Tak.
Jaki ty miałaś, jaką miałaś obserwację na temat Małgosi Rozenek, prywatnie jako osoby, ale też w programie?
Piękna kobieta. To można powiedzieć, że po prostu wyglądała zawsze Jak milion dolarów. <laughs> I ogólnie duża inspiracja, duża motywacja, faktycznie sfokusowana na fame, okej, tego nie, to można przyznać, <laughs> jak tak patrzyło się z boku na nią, to faktycznie bycie na świeczniku to jest to, co ona kocha i no i jakby dobrze to robi, więc wszystko, co ma wokół siebie, no to jest też jej ciężka praca. Niesamowicie inteligentna osoba, no i jakby wzór dla innych osób, żeby jednak też podążać za swoimi marzeniami i realizować siebie. Cóż jeszcze mogę dodać? Chciałam coś powiedzieć, ale coś zapomniałam. Ale ogólnie fajna babka, tak? Ale Focus Fame to jest jej pierwsze imię, znaczy jej drugie imię.
Rozumiem, <laughs> rozumiem, rozumiem. No to już na sam koniec, o tych aferach też wspomniałaś, które teraz wychodzą na światło dzienne. YouTuberów, wiemy o tym, co mężczyźni robili z różnymi dziewczynami. Jak ty oceniasz właśnie to, co się dzieje? Bo wiem, że też śledziłaś tę sytuację.
Jakby uważam, że ta sytuacja, która teraz ma miejsce w polskim internecie, to jest naprawdę bardzo duża przestroga dla dziewczyn, które mają 13, 14, 15, 11, nie wiem. Po prostu dziewczyny, jeżeli do Was pisze osoba, która jest dorosła i ona ma świadomość tego, że Wy macie tyle lat, bo na przykład napisałyście, że macie 14, 13, że nie do końca jesteście <laughs> no, pełnoletnie, że nie jesteście po prostu dorosłi. Jeżeli takie osoby piszą i to nieważne, czy to jest znana osoba, youtuber, aktor, influencer, czy po prostu jakiś zwykły gość, pisze do Was, pokaż, wyślij albo wyślij mi erotyczny film, to oznacza, że tu jest do czynienia z chorą osobą i z psychicznym jakimś gościem, psychicznym typem. Jak można pisać do dziewczynki, która ma 14 lat, ej, weź mi pokaż no to nie jest na miejscu, to powinno być zakazane, to jest skandal i uważam, że dziewczyny powinny uważać. A jeżeli widzicie po prostu, że dostajecie takie wiadomości, uważajcie, z kim piszecie, nie prowadźcie dalej konwersacji, zgłaszajcie to rodzicom, jeżeli wstydzicie się, powiedzcie to koleżance, znajdźcie bliską osobę, aby powiedzieć, że dana osoba po prostu pisze w wulgarny sposób albo co gorsza wysyła różne takie swoje zdjęcia przyrodzenia, no po prostu wysyła wam, no za przeproszeniem, tam różne rzeczy. Więc uważajcie na siebie, pamiętajcie, że jeżeli wy wysłałyście danej osobie takie zdjęcie, to nie jest jakby nic złego, nie róbcie tego oczywiście, ale jeżeli już się coś takiego stało i wstydzicie się o tym powiedzieć, no to po prostu powiedzcie o tym jakby bliskiej osobie i będzie z tym, bo to o to chodzi, że ci mężczyźni, oni są zakompleksieni, oni nie wiedzą, co się dzieje, są psychicznie chorzy, muszą się leczyć, no i generalnie to nie jest normalne.
Tak, no i też wspomnijmy, bo rozmawiałyśmy przed też o tym, żeby dziewczyny się nie bały mówić, jeżeli doświadczyły czegoś takiego teraz, czy też w przyszłości w ogóle, żeby mówiły o tym, co...
A, jeszcze jedno, dziewczyny, które imprezują, młode, my mówimy tutaj cały czas o dziewczynkach, to 13, 14 to są dziewczynki, to są młode osoby.
Tak.
Jeżeli imprezują z ludźmi, którzy są starsze i widzicie, że macie podawany alkohol, sprawdzajcie, co to jest za alkohol, w ogóle kto wam to podaje, czy widzicie, ktoś wam nalewa alkohol. Ogólnie to jak masz 14 lat, to nie powinnaś w ogóle pić alkoholu, ale wiadomo, że tego się nie przypilnuje, każdy chce spróbować. Jeżeli już musicie, to naprawdę miejcie ze sobą swoje przyjaciółki, osoby, dajcie informacje rodzicom, gdzie jesteście, no żeby po prostu wiedzieli, tak, bo
Tak, bo to są ogromne traumy i krzywda, która może gdzieś tam zostać z taką osobą do końca życia, albo może sobie z tym nawet nie poradzić. Więc dziewczyny, przekaz też od nas, dawajcie po prostu znać wszystkim swoim bliskim i nie bójcie się mówić w tym wszystkim, no bo ten temat jest teraz na takim pierwszym miejscu w polskim YouTubie, więc my też ode mnie, od Ciebie, Patrycja, też przekaz, żebyście mówiły o tym, co się wydarzyło złego w waszym życiu.
tak, zgadza się. Tak, oczywiście nie mówimy tutaj o jakichś pikantnych wiadomościach i tak dalej, do swoich chłopaków, partnerów, którym ufacie i tak dalej, to jest inna sprawa, ale jeżeli facet starszy wie i ma świadomość tego, że dziewczynka ma 14 lub 12 lat lub nie wiem, i pisze, wyślij, wyślij, czy namawia, no to już jest coś nie tak, to trzeba uważać, dziewczyny wtedy zgłaszajcie.
Tak. Oczywiście. Tak. Lub mniej, nawet gorzej, gorzej.
Nie bójcie się tego, nic złego nie zrobiłyście, więc nie ma czego się obawiać.
Dokładnie, to nie wy jesteście winne w tym wszystkim, nie? Dziękuję Ci, Pati, piękny przekaz i rozmowa.
Dziękuję bardzo.
Miło było z Tobą porozmawiać, no i powodzenia w wojsku.
Dzięki serdeczne.